Ach, panie Radku, pamiętasz te czasy, kiedy leciał pierwszy sezon Parszywej Zgrai przez te ileś naście tygodni nie było Disney Plus w Polsce, a my robiliśmy cotygodniowe omówienia?
O!
Och, panie Radku.
Och, co to były za czasy, co to były za czasy.
Tak, drugi sezon Parszywej Zgrai już w styczniu, właściwie na sam początek stycznia, a my zrobimy sobie dzisiaj reakcję na, można powiedzieć, że finalny zwiastun tego sezonu, nie wiem, ale oficjalny zwiastun, mniej niż miesiąc do premiery, najwyższy czas. Cześć, witajcie w Hype Trainie, pociągu do popkultury, ja jestem Jacek, ze mną jest Radek, najwięksi eksperci od Gwiezdnych Wojen. Proszę nie krzyczcie nas za ten zwiastun, ale chcieliśmy i tak zrobić tę reakcję na ten zwiastun, bo co by nie było, dobrze się bawiliśmy przez te kilkanaście tygodni na Parszywej Zgrai i będziemy oglądać ten serial dalej.
Tak, chociaż już przypomnieliśmy tutaj, próbując przypomnieć sobie końcówkę, już sobie przypomnieliśmy sobie, że był trochę ciemny momentami, szczególnie ten finał.
To niekoniecznie jest złą rzeczą też, ale mam wrażenie, że Lucasfilm Animation ogólnie z biegiem lat poprawia swoją jakość animacji i po pierwszej klatce tego zwiastuna już widzę, że jest wow, jest ładnie, jest Vaiana.
Jest jasno, jest jasno i pięknie.
<laughs> Startujemy. 3, 2, 1, start. Crap Rave.
We went over the plan 5 times. I got the package, didn't I? We need a pickup. Hang on.
No ładnie, to znaczy to nie jest nic, wiesz, nad to, co było wcześniej, ale jest ładnie.
Jest ładnie.
So, this is the top team. The rogue clones on the run from the Empire, huh?
Hello.
How juicy.
Niby tacy zwykli, ale
The Empire's growing stronger.
mają swój serial.
We should be doing more.
You want to really be free?
O.
Then pull off this heist and you can have a future.
Zapowiada się więcej
Rumors are more and more clones have
Tak.
misji.
been questioning the Order.
Tak, widać tutaj dużo ciekawych lokacji gdzieś w tle.
Like the Jedi.
You all gave up everything because of me.
We made the right choice, Omega. But there are others out there who need our
O właśnie, co będzie dalej z Omegą?
Tak,
help.
Oprócz tego, że widzimy tu już nową fryzurę.
na pewno będzie jakiś myk.
Stay back!
Tak, Omega i strzelanie z łuku świetlnego.
Uuu!
Okej, to było szybkie.
We are not the enemy. The Empire seeks to establish peace and order throughout the galaxy.
Kolejna dalej rozbudowa Imperium.
Was never an option.
<laughs> Okej.
On!
We're soldiers. We do what needs to be done.
Uuu!
Którego już w sumie mieliśmy zajawionego w teaserze też.
You know what makes us different? We make our own choices.
What do you need, Rex? Any chance I could use you for a mission?
Zawsze. W tym serialu zawsze.
Parents, The Bad Batch, new season, streaming January 4th, only on Disney Plus.
No i co?
I ja wiem, że są osoby, które się tym jarają pewnie ponad wszystko i ja zdaję sobie z tego sprawę, że ten sezon będzie jeszcze bardziej wchodzić w lore Gwiezdnych Wojen i będziemy jeszcze bardziej ustanawiać nam tą parszywą zgraję, dowiemy się, co jest z Omegą dokładnie i liczę na taki trochę mały plot twistów, których też mieliśmy w pierwszym sezonie niemało.
Tak, mieliśmy właśnie, dużo rzeczy jeszcze nie wiemy, ale chyba największe wrażenie, jak już wcześniej oglądałem jednym okiem ten zwiastun, to bym powiedział, że ten stwór, który jest około tej 25 minuty, czy tam nie, czy trochę dalej, tam około 40 sekundy jest taka ta scena na tej planecie, chyba na tej planecie, gdzie jakiś skok dokonują, tam jest jakiś taki gigantyczny stwór, który się...
Mhm. Tak. Co to jest?
<laughs> Jakby co może się okazać, że my tutaj mówimy, że nie wiemy, co to jest, a tak naprawdę to było...
Tak, a to wszyscy już dawno widzieli, bo widzieli, nie wiem, w książkach albo w legendach, w 5 książkach było opisane, więc wszystko nas poprawiajcie i punktujcie nas regularnie odnośnie tego, odnośnie lore Gwiezdnych Wojen.
Tak, w 5 książkach, w 5 serialach. Tak, a mieliśmy też tego senatora Organę na chwilę później w tych rzeczach, w tych scenach na końcu mignął. Nie wiem, czy zauważyłeś, Jacku.
Nie, akurat nie zwróciłem uwagi, bo tam dużo, dużo minęło.
Koło minuty 39 on miga.
Zaskakująco, Bad Batch w pierwszym sezonie, jako serial, który tam trwa zawsze 20 minut na odcinek, poruszył bardzo dużo wątków i udał się w dużo miejsc w uniwersum Gwiezdnych Wojen, więc wydaje mi się, że drugi sezon może nas totalnie wziąć z zaskoczenia.
Tak, tak. I ogólnie liczę na to, że jednocześnie będziemy mieli jakieś te wątki spajające cały sezon, ale przy tym oczywiście będą jakieś pojedyncze po prostu historie, jakieś po prostu różni ciekawi bohaterowie. Może niekoniecznie wszyscy bohaterowie znani już wcześniejsze rzeczy, chociaż obstawiam, że to te camea, które mieliśmy w tym zwiastunie, to nie są wszystkie camea, jakie ostatecznie się pojawią.
Nie, panie, proszę pana, znając Filoniego nie ma szans, ale nadal się boję odnośnie Parszywej Zgrai, czy te 20 minut tygodniowo to będzie porcja wystarczająca, czy to będzie wystarczająco dużo kontentu, żeby wczuć się w tę serię, bo ja przy oglądaniu pierwszego sezonu chyba miałem największy problem. Gdyby nie to, że w ogóle omawialiśmy ten serial, to bardzo ciężko mi by było spamiętywać, co było co tydzień.
Tutaj mamy ciekawą informację, która została podana przez Collidera, że odcinki będą puszczane co tydzień, ale pierwsze dwa odcinki, 7 i 8, a także 15 i 16 będą wypuszczone jako dwa razy.
Mhm. Widzisz? I to jest postęp. I to szanuję i o to właśnie chodzi, ponieważ niektóre odcinki działają jako pojedyncze, ale niektóre nie. Nie zawsze, niektórych jest po prostu niedosyt. Więc jeśli taki rzeczywiście jest plan i jeśli to będzie wypuszczone konsekwentnie, to i w Polsce, a nie wiem, z tygodniowym opóźnieniem jak inne seriale Disney Plusowe, nie sądzę, to Gwiezdne Wojny, to się spodziewam dobrego czasu z tym serialem.
Tak. Ale będziemy mieli z tym całe 3 miesiące, ponieważ z tego grafiku, który został udostępniony, 4 stycznia pierwsze dwa odcinki, natomiast 29 marca finałowe odcinki, więc kwartał po prostu z parszywą zgrają od stycznia do marca, więc no.
Sakra. Gdzie w międzyczasie będziemy mieć premierę trzeciego sezonu Mando, który tam się będzie zaczynać i później kontynuować dalej, aż chyba tam do maja, no i gra gwiezdnowojenna, czyli Jedi Survivor, która też wychodzi w połowie marca, więc fani Gwiezdnych Wojen nie muszą czekać na 4 maja, bo dostaną tej wiosny, nawet późnej zimy, bardzo dużo treści do oglądania.
A faktycznie.
Dajcie nam znać, co wy uważacie o tym zwiastunie, co wyłapaliście, czego my nie wyłapaliśmy. Wpadajcie też na naszego Discorda, Pasażerowie Hype Trainu, na kanale Hypometr możecie wyrazić swoje zdanie, znaczy możecie wszędzie, tam to jest dodatkowa opcja. A my się z wami żegnamy i będziemy na pewno jeszcze wspominać o Parszywej Zgrai kilka razy na kanale. Do zobaczenia. Na razie.